No okej, dobra. Drakensang ogólnie na tej premce wygląda tak, że oczywiście jeżeli sobie ją kupicie, to macie dostęp oczywiście do Emilii. Emilia znajduje się w różnych tam miejscach Darkanii i w różnych... Praktycznie teraz jest w każdym mieście, kiedyś była tylko w jednym, a teraz jest jakoś rozrzucona wszędzie, także całkiem fajnie. Ta pierwsza zakładka to jest zazwyczaj zawsze, więc to się nie liczy. Tu macie taką ofertę czasową. Oczywiście ta oferta czasowa się kończy dzisiaj o godzinie tam dajmy dwudziestej czwartej czy pierwszej, nie, nie wiem dokładnie, nie sprawdzałem, nie pamiętam. Ale wiem, że właśnie dzisiaj się ona kończy. Eee, zaczęła się oczywiście wczoraj o dwudziestej drugiej. No i ogólnie tak na tym etapie na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok można powiedzieć, że nagrody są takie, jakie tu właśnie widzicie, <laughs> czyli, czyli można powiedzieć tak. Zaczynamy może od Drakenów. Drakeny nie są zbytnio jakoś tutaj... Ja widziałem, że ludzie kupywali, ale to naprawdę są drogie ceny, także to nie polecam nikomu nic tu robić. Macie drakeny, konczynki, e, oczywiście dawno zapomniany smok szkieletowy, który taki widzicie w danych miastach, to też się nie płaca, bo trzy dni. Powiedzmy jakieś sety. Do setów dalej przejdę, powiem wam jaki oczywiście set, jaki, jaką rzecz w ogóle się w tym Premium Day najbardziej opłaca kupić. Oczywiście jest to pasek. No i zaraz coś powiem o tym pasku, jak to wygląda. No i tak, mniej więcej tak, tu są różne rzeczy, no oczywiście sety jakieś, a bardziej to są skórki. Także E T P skórek, także no drogo, drogo, yy, lekarstwa też. Macie różne lekarstwa oczywiście, no ale kiedyś było to można kupić za złoto, także nie wiem, czy to w ogóle jest sens ich kupować. No i zaczynamy od zakładki na przykład yy, kostiumów, emotikonów i w ogóle. Także macie, wiadomo, możliwości kupienia różnych takich efektów fajnych, co dają wam do postaci. Ja myślę, że właśnie sobie coś zakupię z tego. No i powiedzmy tak, mm, tu są te kręgi, co takie ludzie mają. Jakieś różne emotikony. Dalej przejdźmy. Bębenki, jakieś tam te różne emotikony. Ta skrzynka klejnotów. Jest taka fajna skrzynka, w której możecie dostać różne klejnoty, ale oczywiście trzeba mieć nieco fuksa, żeby tam w ogóle coś zdobyć, także ja bym na razie sobie to odpuścił. Co też fajne było na przykład na tej premce, że dostaliście tutaj właśnie mieszki. Można je było właśnie podwójnie zrobić, ja wam to wrzucę później po, no, pod koniec filmiku, ile tego kupiłem, jak to wyglądało. Macie fajne mieszki. Oczywiście za złoto tam są od królewskich, od yy, świętych.
Trapezoidalnych <laughs> czy jakoś tak. No to mniej więcej macie najlepsze kamienie. Tu są na-, najlepsze kamienie, jakie są. No i za to możecie w sumie dostać dużo pyłu. Chociaż tych jeszcze są od tych lepsze kamienie do zrobienia i do zdobycia i... Znaczy, w sensie one nie wypadają, ale można je skraftować, nie? Także może to nie są najlepsze, ale są bardzo dobre niektóre tam, zwyż. Bo już to na start tak dostać te parę dziesięć ładnych tysięcy pyłu to jest fajnie. Powiedzmy dalej macie możliwość kamieni, no to wiadomo, że zawsze te przecenione te kamienie były więcej nie opłaca, kości tak samo mega drogo. Jakieś różne skrzydła, to są pojazdy. No i mamy oczywiście zakładkę tutaj taką. No i oczywiście na tej zakładce, u mnie jest akurat to jedenasta, u was te zakładki będą różne, no bo oczywiście będziecie mieli postacie, albo będziecie mieli setne, albo będziecie mieli już jakieś oferty kupione i będziecie mieli mniej tych zakładek, albo będziecie nawet mieli więcej. Co do czego chcę, zmierzam i w ogóle wam powiem, że jest takie coś, że macie po prostu postać pięćdziesiąty level i są pergaminy na pięćset P D na przykład. I kupujecie sobie taki pergamin za tysiąc tam coś. Ja oczywiście tutaj zakładki nie mam. Ja oczywiście tej zakładki tutaj nie mam, ale mogę wam powiedzieć szczerze, że mm, jest takie coś właśnie, że pod P D możecie właśnie dostać też fajne rzeczy. No i dobra, ta zakładka akurat u mnie to jest jedenasta. Na tej zakładce są dwie fajne rzeczy, które już wam powiem. Pierwsza rzecz taka, zbieracz skarbów. Oczywiście to jest fajne, bo ten pet lata za wami i zbiera oczywiście wam kamienie, które wypadają wam na jakiejś farmie oczywiście czy czymś. Także to też jest całkiem fajne. Tylko oczywiście no kosztuje całkiem drogo, nie? To jeden z petów, który tu się w ogóle opłaca kupić. A taką rzeczą, którą najbardziej i którą byście musieli mieć, jest na przykład pas, za, pas zapału. No i ten pas zapału oczywiście ja posiadam na przykład na setny level. Yy, chcę oczywiście go kupić, tak, bo zaraz go kupię. Tylko że u mnie jest tylko na setny. Jeżeli te pytania będzie się zadawać, no to wiadomo, ja już dostałem na nie odpowiedź, że nie mogę kupić tego paska na sto czterdziesty piąty, bo niektórzy jeszcze mają tu na sto czterdziesty piąty. Ale ja nie mogę kupić, bo ponieważ ten nie wykonałem wszystkich aktów misji, które są w grze. Trzeba skończyć wszystkie akty misji, żeby móc po prostu ten pasek na sto czterdziesty piąty kupić. Więc dobra, przejdźmy do tego, że ten paseczek sobie załatwimy. Dobra, uciekło trochę mrocznych. Mm. Peta tego oczywiście już nie będziemy kupować. Zbieracza skarbów. No i macie tu różne amulety. Jest też taki amulet, który wam zwiększa na przykład kończynki. Yy, dosłownie to był złoty amulet Helios. I tu macie na dole jeden do war wielkości stosu pozostawionych kończynek. Także też to jest fajne. No trochę kosztuje, także yy, To już taka opcja druga, nie? Można powiedzieć szczerze. Ale najbardziej wam będzie potrzebny najlepszy w sumie pasek w grze, z tego co wiem i słyszałem. Można zrobić inne kombinacje, jeżeli go nie macie, no ale wiadomo, ten pasek jest całkiem spoko, tylko że no on będzie miał bardzo słabe podstawki. Dobra, więc go kupiliśmy. Eee, możemy sobie go machnąć i powiedzmy, że wyszedł nawet, nawet dziewięćdziesiąt trzy procent, trzydzieści coś tysięcy punktów życia, to powiedzmy no taka połowa tamtego, nie? No to tak, tak se. Ale macie tutaj właśnie tego buffa, gdy pokonasz przeciwnika, e, przez ciebie szkody zwiększają się o zero przecinek dwa procent, a prędkość ataku o zero przecinek jeden. Także yy, stakuje się to do stu razy. No i oczywiście to bym musiał wam wytłumaczyć gdzieś na jakimś odcinku, czego to jest, ale sobie zakładacie. Ja mam akurat to na setny. Zaraz będzie szablony poprzekładać oczywiście, no i z tym paskiem sobie będę aktualnie biegał. Zobaczymy, może kiedyś wymienię na coś lepszego. No i jeszcze oczywiście widziałem coś fajnego, taką jak aurę. Peta sobie nie kupię oczywiście, zostawię tego peta na następny na przykład event, jak, znaczy następny na Premium Day oczywiście jak będzie, to będzie ten pet, to sobie kupię. No bo do następnego roku, jeżeli będę grał, no to tych mrocznych będę w stanie uzbierać, tak? A to jest już, ten pet jest bardziej skonstruowany na farmę taką endgame'ową, gdzie nie chcecie speedruny sobie robić, także to też jest fajne. No i dobra. Wampira czy aura. To sobie też weźmiemy, bo tego aktualnie nie mam, a sobie dodam to do tego. I to daje wam taką aurę, że wokół was latają sobie tam jakieś nietoperze. Całkiem fajne. Hmm, trochę tych mrocznych to kosztuje. A jeszcze jedna taka rzecz, wam dam kawałek dogram, gdzie po prostu jest możliwość mm, kupienia tych pergaminów. No dobra, także przejdziemy teraz do części, gdzie otwierałem kamyki, także wam pokażę też, ile kamyków można było kupić, oczywiście na tym Premium Day.
I know I'm a flirt sometimes. I know I get drunk some nights. I know I get way too high. I just wanna live it up with you. I know that it might be tough. I know when you've had enough. It's just how I show my love. Darling, can I live it up with you? I know I'm a flirt sometimes. I know I get drunk some nights. I know I get way too high. I just wanna live it up With you, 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 you. Darling, can I live it up with you?
Okej, dobra. Jeszcze u Emilii w ogóle macie możliwość taką, że na mniejszych levelach, tutaj oczywiście jest dużo rzeczy do kupienia, bo ja tu nie mam odblokowanych, no ale takie jeszcze były możliwości do kupienia, no ale to są poza ofertą. No i powiedzmy, że ja nawet mam tu i szesnaście stron. Tylko powiedzmy teraz u mnie na przykład są już strony z pergaminami. I na przykład macie możliwość kupienia na przykład perga za tysiąc dwieście czterdzieści mrocznych, który wam daje na godzinę pięćset P D. Czy jest to bardzo dużo? Mm, ogólnie nigdzie lepszego pergaminu nie znajdziecie, nie kupicie, także to jest jedno z co byście musieli mieć na takich postaciach. Oczywiście da radę wbić level bez kupywania tego, no ale wiadomo, to wam przyspiesza naprawdę wbijanie tego levela. No i też polecałbym wykorzystywanie tego perga w jakichś e, lokacjach, gdzie jest masa mobów i ktoś wam pomaga w tym czasie. Także tyle chciałem wam pokazać jeszcze z tego, z tych ofert z-, dla mniejszych leveli po prostu.